Miejski Zakład Komunikacji w Toruniu zaprasza na wirtualny spacer po jednej z naszych największych inwestycji realizowanych ze wsparciem funduszy unijnych – budowie nowej linii tramwajowej na północ miasta. Stanowi ona część większego projektu zwanego BiT-City dwa. Linia tramwajowa połączy centrum Torunia ze znajdującym się w północnej części miasta najprężniej rozwijającym się nowym osiedlem. W ramach projektu w ciągu dwudziestu dwóch miesięcy powstanie sześć przecinek trzy kilometra nowej trasy tramwajowej, trzynaście nowych przystanków, w tym dziesięć będzie miało formę zielonych wiat porośniętych roślinnością. Wszędzie, gdzie to tylko możliwe, zielone będą również torowiska. Już w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieszkańcy tej części miasta z pętli dotrą do centrum w zaledwie dwadzieścia dwie minuty. Budowa nowej linii tramwajowej to największe, ale nie jedyne zadanie w ramach projektu BiT-City dwa. Wsparcie funduszy unijnych pozwala nam realizować marzenia o nowoczesnym, wygodnym i ekologicznym transporcie miejskim. Dzięki projektowi zmodernizowaliśmy już ponad cztery kilometry torowisk, które w większości są zielone, a w ich sąsiedztwie nasadzono liczne drzewa i krzewy. Nasz tabor wzbogacił się również o pięć nowoczesnych, niskopodłogowych tramwajów. Przełomem był zakup pierwszych w Toruniu sześciu autobusów elektrycznych. Oprócz tego zakupiliśmy również czternaście nowoczesnych pojazdów hybrydowych oraz specjalistyczne wozy techniczne. Zapraszamy do pięknego Torunia, którego symbolem, oprócz pierników, średniowiecznej starówki i Kopernika, mamy nadzieję, stanie się wkrótce także nowoczesny, sprawny i przyjazny środowisku transport miejski.